Czwarte Publiczne Liceum Ogólnokształcące Zakonu Pijarów imienia księdza Stanisława Konarskiego w Bolesławcu już od września. Przyjdź i zapisz się już dziś. Do wyboru dwa profile kształcenia. Matematyczno-fizyczny z przedmiotami rozszerzonymi matematyka, fizyka, informatyka, biologiczno-chemiczny z przedmiotami rozszerzonymi biologia, chemia, język angielski. Klasy dla uczniów po szkole podstawowej oraz gimnazjum. Niepodważalne atuty naszej szkoły sprawiają, że się wyróżniamy. Klasy liczące maksymalnie dwadzieścia dwie osoby. Gwarancja wysokiego poziomu kształcenia. Osiąganie przez uczniów tytułów laureata oraz finalisty. Sale dydaktyczne w pełni wyposażone w sprzęt multimedialny. Nowoczesna pracownia komputerowa. Czytelnia i biblioteka z najnowszymi książkami. Zajęcia w systemie jednozmianowym od godziny ósmej. Możliwość poszerzenia wiedzy podczas kółek przedmiotowych. Dodatkowo konsultacje indywidualne z nauczycielami. Realizacja pasji artystycznych. Integracja uczniów podczas wyjazdów do Krakowa na spotkania młodzieży pijarskiej. Na kursy animatora pijarskiego w Poznaniu, przeglądy z holi pijarskich w Łowiczu, a także na wspólny sylwester w ośrodku pijarskim w Łapszach Niżnych w Pieninach. Na początku roku szkolnego uczniowie wezmą udział w kilkudniowym obozie integracyjnym. Uwaga! Szkoła nie bierze udziału w elektronicznym systemie naboru Wulkan. Zapraszamy do odwiedzenia naszej strony w w w kropka pijarzy kropka boleslawiec kropka p l.